Cześć, witam na kanale Ogród Macieja i Rośliny egzotyczne. Dzisiaj mamy 29 sierpnia 2019. Aktualizacja o bananach. Zaczniemy od maurelasków ze sklepu Oaza Palmy. To jest najmniejsza sztuka. One były sadzone gdzieś w czerwcu. Były takie. Dosłownie były takie. Miały z 10, 8-10 cm. Takie małe pyrtki. Tutaj nawet widać, nie wiem czy będzie widać, listek. A nawet go usunę, bo on jest niepotrzebny. Jakie były małe listki. I to jest jeden z większych listków, który już tutaj urósł. To były naprawdę tyciuńkie sadzoneczki. To jest jeden. Tam jest jego braciszek drugi. Może z drugiej strony. O. Ten już jest troszkę większy. Ma może metr wysokości tutaj do wierzchołka tego listka. Zaraz wam powiem o planach, jakie będą na przyszły rok. Idziemy teraz do kolejnego Maureli, do króla w ogrodzie, do trzyletniej bestii. Ciężko go objąć. Mierzyłem go ostatnio 3 tygodnie temu, to miał 3,60 chyba. Teraz będzie spokojnie 4 metry. Postaram się, może spróbuję go dzisiaj zmierzyć, to wrzucę zdjęcie na grupę Ogród Macieja i Rośliny Egzotyczne na Facebooku. Serdecznie zapraszam tych, których tam nie ma, bo nie wszystko nagrywam, robię zdjęcia, wrzucam na grupę, jest dyskusja, dyskutujemy. Także zapraszam. Idziemy do czwartego Mauralaska. To jest trzeci z oazy. Też taki średniaczek, mam może z 80 cm. I dwa średniaki. Dlatego średniaki, bo je kupiłem już troszkę większe. Miały może 40 cm. Słońce mi razi, nie widzę co nagrywam. No ten to już ma z 1,50 m, 1,60 m. Tak samo drugi.
Wyszły z przenawożenia. Tu na tym liściu jeszcze widać taką małą plamkę, ale już z tego powychodziły. Tutaj jakiś srak naptakał, ale to nic. Jeszcze pokażę tutaj Sikkimensis Red Tiger. Też były sadzonki chyba w czerwcu kupione. Sadzonki były troszkę mniejsze niż te odrosty. Może były dotąd, sięgały. No też tak ze 30 cm może miały. Tutaj już powyrastały na też około 1,5 metra i wydały, no ten wydał 3 odrosty. Nie wiem czy to, bo ja nie mam podglądu, nie widzę. Ten wydał 3 odrosty, ten też 3. Ale ten wydał później. Tam <laughs> mamy, widzicie to? To coś? Czy nie widzicie? Nie wiem. O, to. Acuminata Super Dwarf Cavendish. <laughs> I Ventricosum zielony z nasion ze sklepu Oaza Palmy. Wysiany gdzieś w lutym. Chyba w lutym siałem, nie pamiętam. Musiałbym zobaczyć na filmikach, kiedy ja to nagrywałem. Już też tak podrósł na 1,20 m może. To jest jedna sztuka, bo już maurelasy się skończyły. Tak to wygląda z przodu. To jest przed domem strona południowa. Aha, no tak, jeszcze zapomniałem, bo tutaj dałem te przesadzone Musa acuminata Siam Ruby. Zdecydowanie przyspieszył po przesadzeniu. Tu mu słoneczko nagrzewa donicę, ma ciepło. No i zaczął rosnąć. W końcu zaczął rosnąć, także to jest banan bardzo ciepłolubny. A tam był pod dużym maureli, to miał za dużo cienia. No i w przyszłym roku chyba właśnie w tym miejscu, bo tutaj jest taka skrzynka, może w tej skrzynce nawet posadzę, bo tutaj też jest ciepło. No i Grand Nine, jak widać, też ruszył w donicy i nawet ma 3 odrostki. Mam nadzieję, że już w tej donicy przeżyje sobie zimę. Idziemy do kolejnego ventricosum.
Ventricosum zielony z nasion. Brat tamtego. Balbisiana Atia Black. Widać? Widać. I mała Helenka. Helens Hybrid. Wracamy się. Wracamy się z powrotem. Tak wygląda ten zakątek. Musa velutina. Łepek, bo łepek. Był płytko wsadzony. Podsypałem taką właśnie górkę i zaczął dopiero rosnąć. Idziemy do najbiedniejszego banana w ogrodzie w moim zestawieniu. <laughs> Musa balbisiana. Taki urósł też chyba od czerwca. Byk. <laughs> Byk niesamowity. Szczerze mówiąc, trochę go olałem. Ale dobra. Musella lasiocarpa pod Maurelasem. Zaczęło wiać, grzmieć, zaraz będzie burza. Tu jest najładniejszy ventricosum zielony. Największy, też ma ze 120. Musa Basio. Już odrosty doganiają mamuśkę. Znaczy doganiają. Dogonić się nie dogonią, ale już naprawdę są wysokie, mają też z 1,20 m. Wszystko tak na oko mówię, nie, że z 1,20 m. Nie latam tu z linijką przecież. Odrostów ten dał raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem albo 8. To jest ten basio, który rósł w zeszłym roku w tym moim tropikalnym zakątku. Myślałem, że nie przeżyje zimy, bo zaczął coś podgniwać, no ale jak widać fajnie ruszył. Jeszcze jeden basio od kolegi Grzesia, bo go poprosiłem o banana, bo właśnie nie wiedziałem, czy ten mi przeżyje. To jest ten zapasowy. Przy miskancie trochę go tutaj źle wsadziłem, bo ten miskant go trochę przygłusza i kłóci się tutaj o przestrzeń właśnie z kolokazją, leukokazją giganteum, którą trochę wiatr porwał, jak widzicie, ten liść. Już wyszedł kolejny. Tego banana tu nie będzie, on będzie stąd wykopany, będzie w innym miejscu. Albo pójdzie do Żyda. Bo już tyle bananów, że nie wiem gdzie to pomieścić.
Aha, no tak, przecież jeszcze tutaj jeden banan był, ej. Za kolokazją Black Coral obok rośnie w gruncie super dwarf Cavendish, super karłowaty. Niestety mamuśka zgniła, no ale jak widać karlaczki też sobie mogą rosnąć, tylko nie spodziewałem się znowu, że to tak wszystko porośnie i zabierają mu słońce. Co tu się dzisiaj dzieje na tym osiedlu? Ja nie mogę. Co to będzie? Dwarf Cavendish. Nie super, tylko Dwarf Cavendish. Z Leroy Merlin. Stracił kropki, łatki, bo rośnie bezpośrednio w słońcu, ale odrosty są przepiękne. Odrosty ma naprawdę rewelacyjne. Piękne kolory. Kilka odrostów jest. Mamuśka no jest mojego wzrostu, ale trochę wyższa. No to ma z 1,80 m. Ja mam 1,70 m. Taki tarakan mały. Musa AEAE. Nieźle sobie ciśnie, ładnie sobie poczyna. Łodyga, pseudopień. Średnicy, mówię średnicy, około 10 cm, odrostów brak. No i ostatnie banany. W sumie to mam, gatunków nie liczę, no to odmian mam w sumie 14 chyba. I tutaj mamy jeszcze, co się pomyliłem i posadziłem razem, balbisianę. Zwykła balbisiana zielona. Mam nadzieję, że to jest balbisiana. Nie krzyczcie na mnie, bo kiedyś mi się nasiona pomieszały i myślę, że to jest balbisiana, bo na to by wychodziło. I Musa yunanensis. Widać różnicę, prawda? Balbisiana jest taka trochę bardziej taki żółtawy odcień tej zieleni jest, a Yunanensis ma bardzo, bardzo dużo tego nalotu siwego, pudrowego. Co tam u tej balbisiany? No, ma jeden odrost. Nie wiem, czy ten drugi to jest też odrost. O tutaj. Czy to jest odrost balbisiany, czy tego Yunanka.
Jeśli to jest odrost Junanka, to będę się bardzo cieszył. O, jeszcze jeden kolejny balbisiany. Tutaj. O, jak coś takiego wystaje, to ja to tak właśnie obrywam. Bez żadnego problemu. O. I bez żadnej szkody dla zdrowia banana, a estetycznie to wygląda. O. Właśnie tak. No i też zaczęły fajnie rosnąć. W przyszłym roku tutaj posadzę same Junany, jak się nie pomylę. A miskant to już w ogóle siebie przechodzi. Prawie wielkości Maurelasa. To a propos bananów, to by było na tyle. Jeszcze postaram się nagrać filmik, może mi się uda, o gunerze. Może kilka słów o oczku, może, ale to może. Nie wiem, czy będę miał czas. Więc pozdrawiam serdecznie i dzięki za uwagę. Na razie.